Hejka moi kochani, z tej strony ja, a to Losko na Dripa bądź Pixela. Jedynie co musisz zrobić, to zostawić suba z dzwonem, dać łapkę w górę i napisać komentarz wraz ze swoim nickiem. A to osoba, która wygrała poprzednie losko, więc gratuluję i zapraszam do oglądania. Hejka moi kochani, z tej strony ja Sylwia Q, a w dzisiejszym odcinku pootwieramy sobie fioletowe prezenciki. I jeszcze na początku chciałam Was zaprosić na mój serwer Discord, link macie w opisie, a ja już przechodzę do otwierania. Oczywiście, jak to zawsze, najpierw sobie potwieramy prezenciki, a potem zrobimy luka. Tutaj mamy ogółem prezent z taką fioletową wstążką, no jest niebieski tak naprawdę, ale dobre, już go otwórz. No i nawet ani niebieski, ani fioletowy, no cóż, ale to i tak do pokoju, więc luka z tego nie zrobimy. Więc dziękuję wszystkim za prezenciki i za włoski z listy, dziękuję Ci bardzo i pozdrawiam. Aha, miałam ubierać, przepraszam, zapomniałam.
Następne prezenty od Koteł, Pika 1, Pansy i Gabriela, Gabriela, Gabriela. Oczywiście wszystko ubieramy, choć ja zawsze zapominam.
Dziękuję za Dripusia, omg, kto to mi dał Dripusia? Pansy 69, dziękuję Ci bardzo za Dripusia, dodam Cię do znajomych i Cię również pozdrawiam.
Następna seria prezentów od Maecy i Sasami Chiba, więc o, dziękuję bardzo, ładna bluzeczka z tego motywu, naprawdę, jakie ładne kapcioszki, ojejku, i te włoski są bardzo ładne i teraz nie będę miała zielonego pojęcia, jakie wziąć do looka. Tutaj mamy, ojejku, tu ten kolorek, ten co otworzyłam od puderka, to nie jest taki, o, następne śliczne woski, no kurde, no to tego nie ubieramy, bo to jest bardziej pod róż podchodzi moim zdaniem, co nie? I tutaj mamy od XX Friday XX, dziękuję za takie woski, w tym odcinku jest dość dużo włosek, więc wow, co dziwne jest, tutaj ten prezent jest różowy, ten jest, no, taki, o, no ale, no buty, no dobra, dobra, uznajmy, uznajmy. Tutaj też mamy takie, ten już na pewno jest różowy, ten to wiadomo, ten to wiadomo. Dobra, więc mamy chyba pierwszą część dolną, jest to spódniczka, więc fajnie, fajnie. Bluzkę, dziękuję bardzo za bluzkę, pozdrawiam. Następne prezenty od Coli oraz od Nicoli Live, więc dziękuję bardzo za bluzeczkę i Cię pozdrawiam. Was pozdrawiam.
I dostaliśmy takie buciki ze skarpetkami. Jeśli nie dostanę innych bucików, to raczej je założę do luka. Tutaj różowy.
2,000 years later, 6.5 hours later, a few inches later, day 2, day 3.
No ten jest taki, ta czapka by wyglądała lepiej trochę. O, tutaj mamy taki pastelowy, który się nie pokazał jeszcze żaden pastelowy odcień chyba nie miał w prezentach, więc no. Na razie ten look wygląda, jak wygląda, ale no. O, mamy tutaj takie ładne buciki, ładne bardzo buciki od Martyny, dziękuję bardzo i pozdrawiam. O, tutaj mamy dość dużo prezencików od Alicji Renius, a propos i Misia tego. Ojejku, dziękuję za spódniczkę. O, i buciki śliczne. Kurde, teraz to już mam naprawdę wiele, bo w tym odcinku, co dziwne, jest naprawdę dużo ładnych prezenciorów. O, i to będą już ostatnie prezenciki, fioletowe, no chyba, że tutaj Jakieś te. Dobra, tutaj mamy spodnie, takie buty, nigdy ich nie widziałam, i włoski flamingo.
No i to na tyle. Aha, dobra. Jedna osóbka o niku X Aksemi X dała mi taki dodatek na głowę, więc
Dziękuję Cię, pozdrawiam i nie pozdrawiamy po każdym otrzymanym prezencie, bo to jest, no tak to o. O, Oliwix dała nam następny fioletowy prezencik, więc dziękuję Ci bardzo za kokardkę, a ja już przejdę do tego, co mówiłam. Nie pozdrawiałam po prostu za każdym razem osoby, bo no wiecie, tu się zapomni, tu coś tam, tu coś tam, więc to
wszystkie osóbki, które dały prezencik, dziękuję bardzo. Nie będę wszystkich ników czytać, no bo to by trochę się zeszło i tyle prezencików od... Więc teraz przechodzę do robienia looka. Okej, look prezentuje się tak. Wiem, że nie jest najładniejszy, jest po prostu, no, brzydki. Do tego, no, trochę inaczej, aczkolwiek spódniczka chyba jest moja. Tak samo wzięłam buty moje, tak samo chciałam włosy wziąć, ale już nie chciałam, żeby tyle rzeczy było moich, bo wtedy by były tylko dodatki i bluzka wasza, ale no dobra, po prostu tak wygląda look, możecie go ocenić. Mi tak średnio przypadł do gustu, bo nie jest to taki mój styl, aczkolwiek zrobiłam, co mogłam. Jeszcze na sam koniec dostałam dwa prezenciki od Oliwix. Wiem, że są właśnie na odcinek, dlatego je otworzę, aczkolwiek nie założę, bo już mam zrobionego looka. Pozdrawiam Marylamat, Coli 23411, Unikokos, Nasa, Melisa, Oliwix, Julcia 00110, Aksemi, Koteł, Fuczek, Kitty Mia, Aklopuk, Wampir. Więc to na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić tą łapeczkę w górę oraz subika z dzwonem, ponieważ jak dobijecie 100 łapeczek w górę, to wam coś ogłoszę. A więc niech każdy zostawi łapeczkę. A, <laughs> łapeczki. <laughs> A więc niech każdy zostawi łapkę w górę i to na tyle. Papatki.